Hej, hej kochani, witam Was bardzo, bardzo, bardzo cieplutko. I co my tutaj mamy? Doszliśmy do połowy. Mamy numer 13. Może będzie szczęśliwy. Później jak przetrwacie do końca, <coughs> przepraszam, jak przetrwacie do końca, to Wam pokażę, co dostałam. Ale schrzaniłam to, no ale to zaraz Wam powiem, jak już podrapię. Może się uspokoję, coś mi się tu z dziabakiem stało. Chodź tu. Dobra, drabiemy. Dobrze mówię? Piątkę, piątkę. Piątą zdrapkę w moim niby mini maratonie. Mamy połowę, mamy tylko 6 funtów jak do tej pory, marnie. Marnie jak w komarnie, nie ma co. No dalej będziemy zobaczyć. Będziemy zobaczyć. No widzicie, jak ja pięknie mówię? Super. Szukamy 56. Mamy tu. Mamy 5, 6. Widać. Tu możemy sobie zrobić 5, 6. Se możemy zrobić. Tutaj mamy. To dołożymy jeszcze tak. A co? Będziemy się szczypać. Będzie zawsze mniej. Ty odejdź. I patrzymy. 68. Co tak marnie. O, proszę, jak tu ładnie idzie. Już tylko dwie brakuje. 9 i 20. Znając życie nie będzie. No, ale to możemy sobie tu zrobić 68. Dobra, idziemy dalej. 42. 42 możemy sobie tu zrobić, to od razu zrobimy tu. Free fra fru jest. Lubię te free fra fru. 42, tak? Jest 42. A tutaj nie ma, to sobie zrobimy tu. A co? Będziemy sobie żałować. Tak jest. 23. Mamy z fifra fru. Free fra fru. Jest 23. Tu sobie zrobimy na dwójeczce. 23. Tutaj nie mamy, a tutaj mamy. A mogliby dać już chociaż w tej zdrapce coś. Bo na 5 zdrapek tylko jedna wygrana by była. Dziewiątki szukamy. Jest dziewiątka, dwudziestka. O, widzicie, przydałaby się. By było 3 funty razy 5. Pięknie. Ale znając życie, spotkamy się w Madrycie. Dobra, bo już gadam głupoty. 21 szukamy. Jest 21. A tu nie ma. Coś tak skąpo dzisiaj. Te numerki idą. 67, proszę, jest.
Tutaj też jest. Trzynastka by wpadła, tak jak numer z drapki. I 53 i już by było. A co tutaj nie ma? Kiepsko. 11. Mamy 11. I mamy piąteczkę. Tu mamy jedenastkę. I dwójeczkę. Nam brakuje czwórki i dwunastki. A co mamy? Jedenastka. Ok. Mamy 74. O, też jeden ostro. 72 to mamy tutaj rożek. Rożek, rożek. Mogłyby wpaść kiedyś dwa rożki i cztery rożki. To by była niezła kwota. 45. Tu mamy 45. 45 mamy jeszcze tutaj. Coś mi się wydawa, że ta też będzie pusta. Dwunastka. Gdzie jest dwunastka? Tu jest dwunastka. I tu jest dwunastka, czyli brakuje czwóreczki. 70. Mamy 70. I tu mamy 70, proszę. Ostro. Ja nagrywam z wyprzedzeniem, bo tak to by mnie się nie wyrobiła, więc to drapię w sobotę wieczorkiem. 32. To sobie zrobimy tutaj. Proszę. I tu mamy 32. Dzisiaj był taki upał, że można było ducha wyzionąć. Normalnie masakra. Coś tam zawiewało, ale cieniutko. Wyszłam tylko rano, już później nie wychodziłam, bo już strasznie się czułam. O, proszę, piętnastka by się przydała. Tutaj jakoś mnie się tu brzydko wydrapało. 42 było. Proszę. No tu szukamy 25. Tu nie ma. No dajcie, proszę coś. Ojeju. Szóstkę mamy tu.
Szóstkę mamy tu. A, to się nie zanosi już. 46. Co takie pustakowo mnie dopadło? Ostro. A, i nie ma. Przedostatnie, 16, a 15 mi była potrzebna. Tu. 16 jest tutaj. I tutaj. O, proszę, i tutaj. A to jest 17 i ostatnia 61. Piątki nie było. Aha, też tylko jeden. 69 nie było. Stój. Gdzie lecisz? No widzicie, ani tak, ani siak, ani... Nie powiem już brzydko jak. Ani rogów, ani tu nam brakuje 60, tu nam brakuje, a 60 była? Nie, to 70 była. 61 było. Czwórki, 60, 44, 31, 64. Tadam. 35 też nie było. Dobra, zobaczymy w bonusie, to tu też nic. O, samolot. Lecimy, lecimy. No, w sierpniu będę lecieć. Dobra, kochani, to tyle w kwestii maratonu. Piąta zdrapka, czyli połowa i lipa. Mamy tylko 6 funtów. Teraz Wam muszę coś pokazać, muszę się przyznać, bo to moja wina. Kochani, dostałam piękną zdrapeczkę od kogo? Od naszej Wandzi. No bo przecież Wandzia by nie przeżyła. Wandzia była gdzieś na urlopie. Proszę, przeczytajcie, kochani. Co prawda to już jest miesiąc po, ale ja bardzo, bardzo się cieszę. Wandziu, ta kartka jest śliczna, naprawdę, bardzo śliczna i się świeci elegancko. W tej karteczce były te dwie zdrapki. Ja Wam pokażę tak dokładnie, żebyście widzieli. Nie wiem jak. One są niestety puste. Wandziu, szkoda było pieniążków. Przyjrzyjcie się, możecie sobie zastopować. Wydrapałam. I co ja zrobiłam? Nagrałam filmik. Co prawda 20 minut, no bo wiecie, ja to się ciągnę z liniami, z krzyżówkami, bo lubię długo.
Tutaj też nic nie ma. Ale ja jestem bardzo, bardzo szczęśliwa. Wandziu, kochana ty moja, piękne serducho dla ciebie. Bardzo, bardzo ci dziękuję. I przepraszam cię, że wyszło tak, a nie inaczej, w sensie, że nie mogłam tego filmiku pokazać. Dlaczego? Dlatego, że jak mówiłam, ja nagrywam zawsze dzień wcześniej i jak kasowałam ten poprzedni filmik, skasowałam oczywiście ten ciach, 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 tymi paluchami musiałam ponaciskać i schrzaniłam robotę. No ale już teraz nic na to nie zrobię, na to nie poradzę. Wandziu, słoneczko ty moje, bardzo, bardzo serdecznie ci dziękuję, że pamiętasz, że... Ale niepotrzebnie pieniądze tracisz, no chciałam to powiedzieć. Jeszcze raz, kochani, wielkie serduszka dla naszej Wandzi, bo to jest kochana kobieta, o wszystkich pamięta, a ona miała imieniny, a ja oczywiście. No co ja mam powiedzieć, nie będę kłamać, no nie zauważyłam po prostu. Latam do pracy, z pracy do domu, tu, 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 tam. No i dopiero właśnie wczoraj z ciekawości zajrzałam i okazało się, że Wandzi imieniny już były. Urodziny nie wiem kiedy ma, ale się dowiem. No i kochani, spróbuję coś tutaj wymyśleć z tą naszą Wandzią. Jeszcze raz serduszka wielkie Wandziu, buziaczki. I kochani, proszę dla Wandzi serduszko. Piękny, jakiś śliczny komentarz dla niej, bo sobie zasługuje na to. I widzimy się jutro na 6. odcineczku. Ok, pa!